Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet tysiąc dolarów tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Zarabiasz kasę nic nie robiąc. Sposobów na to jest kilka, a dzisiejszy to jeden z dziesięciu metod zarabiania online, które wymieniłem. Na początku jednak trzeba włożyć trochę pracy, ale to jednorazowy wysiłek. Konkretnie mówię tu o stworzeniu własnego produktu cyfrowego. Przykładami są e-booki, kursy online, webinary, podcasty czy muzyka. To olbrzymi rynek, który w perspektywie najbliższych lat będzie się dynamicznie rozwijać. Najłatwiej będzie, jak stworzysz produkt o tematyce, na której się znasz. Na przykład jesteś dobry w gotowaniu, więc stworzysz na ten temat e-booka albo kurs online. Raz stworzony produkt może być dla Ciebie źródłem prawdziwie pasywnych zarobków. Wszystko dzięki temu, że proces sprzedaży możesz zautomatyzować. Więc nawet będąc na wakacjach możesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych zakupach Twojego produktu. Możesz sprzedawać je samodzielnie przez swoją stronę internetową czy social media, albo za pomocą przeznaczonych do tego specjalnych platform. Twój przychód jest uzależniony od tego, ile sprzedasz. Możliwości są jednak nieograniczone, bo możesz trafiać do klientów na całym świecie. Zaobserwuj nasz profil, żeby nie przegapić kolejnego sposobu na zarabianie przez internet.